Führer.
Słucham?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie Führera.
Kogo?
No tak żartobliwie już tak mówię, bo tu się napaliliśmy z dziewczyną w sprawie Hitlera. Ha! Kotek.
Który?
W koszyku, jak Adolf wygląda.
Aha, ale już nie ma.
A gdzie jest?
Pan się ze mną umawiał o tego kotka, czy pierwszy raz pan dzwoni?
Nie no, rozmawiałem już z panią właśnie.
A, rozmawiał pan ze mną. No i teraz muszę sobie pana umiejscowić. Był pan u mnie?
Tak.
Był pan u mnie. Kiedy?
Ale przepraszam, bo tutaj dziwne pani pytanie zadaję. Pani tego kotka jednak sprzedaje, czy jednak nie?
Czy był pan u mnie oglądać kotka?
No tak!
No właśnie, a że było więcej osób, to muszę wiedzieć, z kim rozmawiam.
Piotr Kapusta. No nie wiem, no kurczę, albo tak, albo nie, no bo wie pani, ja też nie chcę pani czasu tam zajmować.
Jak pana nazwisko?
Kapusta.
To ja nikogo takiego nie mam. To by był u mnie i oglądał kota.
Bo może moja była dziewczyna.
Nie.
Znaczy ja byłem z dziewczyną, nie wiem, czy pani pamięta.
I jakiego kota pan oglądał?
No tego hitlerowskiego. Z tym wąsem takim.
Nic nie wiem. Nic nie wiem o hitlerowskim kocie.
On miał, zęby ma jak Hitler i w takim... Pani ma zdjęcie nawet dodane. No kurczę, no jak pani nie wiem, jak wygląda jak Hitler.
No nie wiem.
No taki brzydal jebany.
Chyba się pan pomylił i nie u mnie pan był.
Byłem z dziewczyną.
Kiedy?
No i ile to było? Parę dni temu. Może pani ma nazwiska zapisane wszystkich?
No może wszystkich nie, ale...
No ja jestem Piotrek, ale ja byłem z dziewczyną. Może pani ma zapisane nazwisko mojej dziewczyny, nie wiem.
Zupełnie. I którego kota pan sobie wybrał? Jakiej maści?
Hitlerowski.
Proszę pana, poważnie proszę ze mną rozmawiać.
No, kurczę, no nie wiem jak, no ten ze zdjęcia, co ma łeb jak Hitler, no nie wiem jak on tam maści, no.
Nie wiem, ja nie mam kotów, które mają łeb jak Hitler.
No łeb ma jak Hitler, no nie wiem, no kurczę, no co mam powiedzieć, zaklepany jest i prosimy go wydać nam i tyle, no.
Nie wiem. Sprawdzę sobie ten numer telefonu, bo telefony mam zapisane.
Dobrze, ja też. Pani numer sobie zapisuję, jak coś to na policję pójdę.
No dobra, do widzenia.
Do widzenia. No ale kurczę, no widzowie, zobaczcie, kot wygląda jak Hitler.